Witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w nowym filmie i dzisiaj jestem w PEPCO, jak już pewnie y, widzicie. Y, mam nadzieję, że znajdę dużo nowości, przynajmniej się postaram y, i mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was oczywiście przyjemnością w oglądaniu. Osoby nowe zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, będzie mi naprawdę bardzo miło. I przejdźmy może do ym, tych rzeczy, które spodobały mi się tutaj akurat w sklepie. Ym, tutaj oglądam wieszaki. Ym, może to nie jest jakoś, jakiś bardzo de- dekoracyjny przedmiot, ale jak najbardziej użyteczny. Fajny kolor niebieski. Tutaj jeszcze mamy w kolorze czarnym. Te czarne kosztują pięć złotych, natomiast te niebieskie są, jak widzicie, troszeczkę droższe. Ja bardzo lubię wieszaki z PEPCO. Mam takie, pewnie, pewnie kojarzycie, pewnie pamiętacie, ym, takie cieniutkie, super są, super się u mnie sprawdzają. O, właśnie, coś takiego, dziesięć złotych. I tutaj jeszcze mamy troszeczkę większe i widzę, że te już podrożały, bo kosztują dwanaście złotych. Ale powiem Wam, że ja jestem ogromnie zadowolona z tych wieszaków, bardzo mało zajmują miejsca, nic się z nimi nie dzieje. Dostępne są również, jeżeli chodzi o te kolory różowy. Znalazłam bardzo fajną deskę. To jest deska do serwowania na przykład serów, czterdzieści złotych cena. Bardzo ładna szklanka. Szklanki kosztują po pięć złotych. I tutaj jeszcze mamy taką, w takie zielone listki. piętnaście złotych natomiast kosztuje taka szklanka z podwójnym dnem. Wiem, że bardzo dużo osób poszukuje tego typu szklanek. I tutaj jeszcze mamy z podwójnym dnem kubek, piętnaście złotych. Od czasu do czasu też zajrzę na ramki. Tutaj znalazłam bardzo ładną za dwadzieścia złotych, ale wiecie co, zdaje mi się, że te ramki coraz droższe. A czy one takie rzeczywiście bardzo ładne, to, to ja nie wiem. Można dołożyć tak naprawdę grosze i kupić rzeczywiście bardzo ładne y, ramki. Tutaj mamy za dwadzieścia złotych.
pięć złotych. I tutaj jeszcze mamy zegar z serii Minionki. Cena tego zegara dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ładne zasłony za czterdzieści złotych. Ja bardzo lubię też tutaj zajrzeć, bo czasami coś ładnego znajdę. Natomiast jeżeli chodzi o nowości, to niestety nic, ym, nie ma ciekawego. Natomiast przypomnę Wam jeszcze, co tutaj u mnie jest na wieszakach. Te są ładne za sześćdziesiąt złotych. Dla mnie niestety już mi nie pasują już, dlatego że ja potrzebuję pojedynczych sztuk. A tutaj mamy paczkowane, pakowane po dwie sztuki i niestety jedna by musiała być niewykorzystana. Taka jest prawda. Tutaj mamy zasłony po pięćdziesiąt złotych. No i pokażę Wam kubeczki, co tutaj jest. Taki z kotem. osiem złotych. Same koty. I taki kosztuje pięć złotych. Tutaj mamy psy i chyba też koty. pięć złotych. Tutaj też mamy kota. I sześć złotych. Taki dla dzieci i również z kotem. dwanaście złotych. Świecznik, twarz. Taki nieduży, czarny. Tutaj mamy różne rzeczy z poprzedniej kolekcji. Dostępne są jeszcze te tacki po dwadzieścia złotych. Bardzo fajne są takie dekoracje do postawienia z taką trawą w środku za trzydzieści pięć złotych. siedemnaście złotych natomiast kosztuje. Zobaczcie, przepiękny kubek z najnowszej kolekcji. Pamiętacie tą bajkę? Co jest doktorku? Chyba tak to szło. <laughs> Kolekcja jest naprawdę bardzo duża. Tutaj mamy jeszcze zeszyty po dziesięć złotych z królikiem Bugsem.
I tutaj mamy jeszcze taki Lola, króliczka Lola za dziesięć złotych. dwadzieścia złotych natomiast kosztuje taki zestaw. Tutaj mamy taki metalowy piórnik, długopis, linijka, chyba gumka, ołówki i z tyłu jest zeszyt. I tutaj mamy z króliczką Lolą. Są różne wersje tych zestawów. Tutaj mamy z diabłem tasmańskim. Pamiętam tą bajkę, po prostu uwielbiałam. Nie wiem, czy kojarzycie, ale ja bardzo lubiłam tą bajkę i zresztą ten diabeł tak jakoś mi się pozytywnie zawsze kojarzył. <laughs> On się tak chyba kręcił wokół własnej osi. Tutaj mamy za dwadzieścia złotych. To jest chyba zeszyt w takiej dość przytulnej okładce. I tutaj jeszcze mamy za dwadzieścia złotych z królikiem Bugsem. Powiem Wam, że ta kolekcja bardzo mi przypadła do gustu. Po prostu lubię tą bajkę. Tutaj mamy piórnik. Piórnik kosztuje dwadzieścia złotych. Piórnik jest w środku pusty. Tutaj mamy tył. Tył wygląda w ten sposób, a środek wygląda w ten sposób. Kilka osób właśnie prosiło mnie o artykuły szkolne. Oczywiście będzie też filmik w najbliższym czasie. Natomiast tutaj akurat trafiłam na taką typowo szkolną kolekcję. Długopisy po sześć złotych. Wychodzi trzy złote za sztukę. Także mamy z kurczakiem, z królikiem i tutaj jeszcze mamy króliczkę Lolę. Taki zestaw sześć złotych. Z długopisem Notes i tutaj jeszcze mamy po dwanaście złotych takie piórniki, coś takiego, kosmetyczka. Co to jest? To jest chyba na kanapki, tak mi się przynajmniej zdaje. Wiem, że jakiś czas temu coś takiego właśnie też było w Pepco i, i chyba to jest właśnie na kanapki. Cena za taką torbę to trzydzieści złotych. No powiem Wam, że dosyć sporo jak za taką torbę. Tutaj mamy plecaki, plecaki bardzo fajne. Tutaj mamy z kurczakiem i jest oczywiście diabeł tasmański. Powiem Wam, że jak ja byłam dzieckiem, to nie było takich fajnych plecaków. Cena pięćdziesiąt złotych.
No na pewno bym diabła sobie kupiła. Ym, tutaj są worki na kapcie. Też y, chyba dwa rodzaje, jak widzę. Bardzo fajna ta kolekcja. I cena za taki worek, już tylko sobie odwrócę cenę, siedem złotych. Tutaj widzę, że jest jeszcze jeden piórnik. Tutaj mamy z kurczakiem, też bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy tył, dwadzieścia złotych. I tutaj mamy świetny taki bidon za trzydzieści złotych z diabłem tasmańskim, metalowy, no po prostu obłęd, bardzo mi się podoba. I, i wiecie co, chyba sobie go wezmę. Bardzo mi się spodobał. Tutaj mamy za osiem złotych kredki w takim kurczakowym opakowaniu. Tutaj jeszcze mamy w takim. Tutaj mamy królika Bugsa, Lolę i diabła. Naklejki. Naklejki kosztują po trzy złote i jest, jak widzicie, dosyć fajny wybór. Tutaj mamy jeszcze z Lolą i z królikiem. Pościel. Pościel sześćdziesiąt złotych, ale akurat ta pościel to jest akurat mm, od jakiegoś czasu w sklepie. Jakiś czas temu, z tego co pamiętam, to Wam pokazywałam. I są dostępne jeszcze maskotki. Tutaj mamy królika Bugsa. Cena za tego zająca, no zobaczcie, nawet dosyć sporych rozmiarów, trzydzieści złotych. Jest oczywiście i diabeł tasmański. Bardzo fajna maskotka. Super.
Jak ktoś lubi tą bajkę, to może sobie w Pepco zaszaleć. Diabeł też trzydzieści złotych. I tutaj obok takie małe plecaki. Zobaczcie. Super wyglądają. trzydzieści złotych taki plecaczek. Poducha z kurczakiem dwadzieścia złotych. I tutaj obok mamy jeszcze taki komplet za czterdzieści złotych. I tutaj jest koc i poduszka. Taki jasiek. Tutaj możecie zobaczyć na zdjęciu, jak ten zestaw wygląda. Moim zdaniem bardzo fajny. dziesięć złotych kosztują takie pojemniki do przechowywania. piętnaście złotych natomiast kosztuje taki duży kosz, na przykład na zabawki albo nawet i na pranie. Jestem już na dziale z ubraniami, pokażę Wam kilka nowości. Bardzo ładne leginsy. Tutaj mamy podkoszulkę i wygląda naprawdę bardzo fajnie. I cena za tą podkoszulkę dziesięć złotych. Duży chłopiec dwadzieścia złotych. Sama bym w takiej chodziła. Tutaj mamy za dwadzieścia złotych też taką koszulkę, też z działu Duży Chłopiec, ale chyba ta pierwsza fajniejsza.
Tutaj mamy za piętnaście złotych, też z ostatniej kolekcji. To jest chyba body. Powiem Wam, że nie znam się w ogóle na tych najmniejszych ubrankach. Tutaj też mamy coś fajnego z takim kotem, z kołnierzykiem dla dziewczynki i cena piętnaście złotych.
Za trzydzieści pięć złotych kupimy natomiast taki dwupak. Mamy tutaj bluzę plus spodnie w kolorze różowym. dwadzieścia złotych taka bluzka z misiami. Tutaj mamy piętnaście złotych i dwadzieścia pięć złotych taki sweterek. Ta bluza mi się spodobała z Toma i Jerry'ego. Bluza z kapturem, bardzo ładny kolor. Już sprawdzamy cenę, ile ona zaraz, zaraz Wam powiem, ile kosztuje. Podoba mi się. trzydzieści złotych. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko. A jak nie, to zapraszam na inne moje przeglądy. Może coś tam znajdziecie dla siebie. I ja, kochani, powolutku żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!